Przewodniczący w trybie z wnioskiem formalnym, tak? Przewodniczący Neumann z wnioskiem formalnym.
Panie Marszałku, Pani Premier, Wysoka Izbo, chciałem się zwrócić z wnioskiem formalnym do pana marszałka o ogłoszenie przerwy, żeby pan poseł Piotrowicz ochłonął trochę. Ja rozumiem, ja rozumiem, szanowni państwo, że wam się w głowie nie mieści trójpodział władzy. Ja to rozumiem. Zdobyliście władzę i uważacie, że macie wszystko. Ja to rozumiem. Ale jednak ta konstytucja obowiązuje. Dzisiaj, dzisiaj nie obowiązuje konstytucja z pięćdziesiątego drugiego roku, gdzie Sejm był jedyną najwyższą władzą. Ja wiem, że wam się to marzy, bo macie większość w Sejmie. To nie jest konstytucja P R L u. To nie jest P R L. To nie jest P R L. Obrażanie, obrażanie Trybunału, mówienie o upolitycznieniu, mówienie o sędziach z Platformy jest obrazą tych ludzi, obrazą Platformy. To są niezależni sędziowie. Myśmy nie zgłaszali własnych posłów i senatorów. Za chwilę głosujecie nad własnymi posłami. Jeżeli mówicie o upolitycznieniu, spójrzcie na siebie. Spójrzcie na siebie. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj obowiązuje konstytucja trzeciej Rzeczpospolitej, nie P R L u. I znamiennym jest fakt, bardzo znamiennym jest fakt, że w debacie z Platformy występuje legenda Solidarności Henryka Krzywonos, a wasza legenda to prokurator stanu wojennego.
Panie pośle,
Mam minutę czasu dwadzieścia pięć.
panie pośle, ale ja bym prosił, żeby jednak nie, nie wprowadzać tutaj wątków personalnych, bo to, to powoduje, że zaczynacie państwo wzajemnie się obrażać.